Witam wszystkich po małej przerwie. Cóż to tutaj ciekawego się narozrabiało? Ano nic. Akwarium, tak jak widać, jest w jak najlepszym porządku. Trawa zielona jak cholera. Hemiantus rozrasta się też niemiłosiernie. Trochę przewiesiłem CO2, ale to tylko na razie, bo muszę mu jakieś miejsce na szybie znaleźć, ponieważ no tak go zarosły roślinki, że przestał dawać takie fajne małe bąbelki. O, pokażę coś tam bliżej, jak to wygląda, żeby nie było. Proszę bardzo. Glonów brak. Nawet najmniejszych. Krewetki zadowolone. Krypta rośnie. Zresztą jak wszystko w tym akwarium. Co tutaj tak naprawdę w tym akwarium się dzieje? Jest lampa, która ma 46 watów łącznie światła. Jest tutaj 10 diod białych 6500 Kelvina i 10 diod też białych o barwie 8500. Dodatkowo są diody dla roślin. Tak jak widać, pasuje. Pasuje roślinkom i to bardzo. Akwarium jest tuż przed sprzątaniem. Jutro będę robił podmianę wody. Dzisiaj przytnę sobie roślinki. Ogólnie jest już wieczór. Roślinki się trochę uspokoiły z bąblowaniem. No i tak pomału, pomału wszystko coraz lepiej zaczyna wyglądać. Hemiantus do tego stopnia jest upierdliwy, że zaczął mi wrastać nawet w trawkę. Gdzieś tam od spodu stwierdził, że przebije się przez tą trawę. I tak jak tutaj widzicie, dosłownie znikąd pojawia się w różnych miejscach. Trochę mnie to zaczyna denerwować, no ale chyba już nic ciekawego z tym nie zrobię. Czemu to się tak długo nie odzywałem? No bo to już jest drugi tydzień, jak nie robiłem żadnego update'u. Tak jak widzicie, nie mam nawet czasu wody dolać do akwarium. Jest pewien powód, dla którego przez tak długi czas się nie odzywałem.
EMI LED, bo tak będzie nazywać się firma, pomału zaczyna się rozkręcać. Od przyszłego roku będę miał własny sklep internetowy na Allegro. I cóż to w tym sklepie będzie można kupić? Tak jak już kiedyś obiecywałem, będą pewne lampki. Jest to nowy model lampki. Tak jak już kiedyś obiecywałem, będą to lampki do pokryw i do powieszenia po prostu nad zbiornikiem. Tak jak tutaj, nie wiem czy widać na filmie, tu jest osłonka. Jest to panel świetlny na diodach SMD 5630 o barwie 6500 Kelvina. Ten akurat jest przystosowany do pracy nad moim zbiornikiem. Montaż jest naprawdę mega prosty. Po prostu zakładamy z jednej, z drugiej strony na zbiornik. Tak jak tutaj widzicie, panel jest naprawdę niziutko nad zbiornikiem. Jest to może kilka milimetrów nad kantem szkła zbiornika. Jak to świeci? Mam nadzieję, że coś na tej moim sprytnym telefonie będzie widać. Sorki, że tak trzęsę, ale siedzę na łóżku i muszę się czasami jakoś tam ruszyć. Dobra, podłączamy to cudo. No, światła jest. I to nawet bardzo dużo. A czemuż jest bardzo dużo? Może pokażę, jak to świeci. Tak jak już tłumaczyłem, są pewne panele, które nadają się jak najbardziej do tego, żeby w akwarystyce je stosować. Są to diody 5630 Epistar. I żeby tutaj już bardzo nie przedłużać, pokażę, jak taki panel wygląda.
Jest to taki sobie panel. Nie jest to żaden, broń Boże, pasek LEDowy na plastikowej folii. Tak jak tutaj widać, to jest aluminium. Wszystko jest bardzo dobrze zrobione. Pasek, tak jak widać, można ciąć co kilka centymetrów na różne odcinki, co wbrew pozorom wcale takie proste nie jest. I taki paseczek ma sobie 1 metr długości. No i tak gadam, gadam. I żeby Wam coś przybliżyć, co ten 1 metr potrafi. Już mówię. Lampki będą występowały w dwóch mocach. Mówimy tutaj oczywiście o lampkach na metr długości zbiornika. Pierwsza, słabsza, będzie miała 14 watów. 14 watów na metr. Druga będzie miała watów 28. Pierwszy model, czyli słabszy, będzie kosztował 120 zł za metr, a drugi mocniejszy będzie kosztował 150. Lampka będzie kompletna, gotowa do montażu nad zbiornik, tak jak tutaj sobie widać. Są tutaj takie fajne nóżki z drutu. I tutaj w tym miejscu będzie wywiercony otwór do montażu w pokrywie. Będą też oczywiście różne barwy. To jest akurat barwa 6500 Kelvina. Od tych lampek zaczniemy i jeżeli lampki zaczną się sprzedawać, dojdzie barwa 8500 i pasmo dla roślin. Co do samego pasma dla roślin. No niestety szukałem, kombinowałem. Nie da się tego zrobić na diodach SMD i pasmo dla roślin zostaje na diodach Power LED. Jak to będzie wyglądać cenowo? No tutaj może nie będę tego mówił w filmie, po prostu napiszę to w komentarzu pod filmem bądź w opisie filmu. Będą ceny tych lampek oraz podana cena będzie dokładnie tych samych lampek w tych obudowach z diodami Power LED <clears throat> z pasmem dla roślinek. Moce do wyboru będzie 4, 8, 16, do 20 na metrze. Powyżej trzeba będzie zakładać drugą listwę, ponieważ tak jak już kiedyś tłumaczyłem, Power LEDy mają maksymalną temperaturę pracy 50 stopni. Przy metrze długości radiatora diody osiągają mniej więcej około 30-32 stopni temperaturę pracy. Jeżeli zamkniemy je w pokrywie, temperatura automatycznie rośnie o jakieś 10 stopni. Jeżeli dołożyłbym jeszcze troszeczkę do takiej listwy, mogłoby się zdarzyć, że taka listwa mogłaby się przegrzewać, więc nie chcę tego robić, dlatego moc na metrze maksymalna, jeżeli chodzi o pasmo dla roślin, to jest 20 watów. Co do diod SMD 5630. Maksymalna temperatura pracy to 80, nawet do 85 stopni. Listwa słabsza, 14-watowa, zagrzewa się do niecałych 40. I to tak, nawet tak z dużym zapasem mówię 40. Mocniejsza listwa, ta 28-watowa, zagrzewa się mniej więcej do jakichś 65 stopni. Jest to taka temperatura, że możemy na niej przytrzymać rękę, ale niezbyt długo. Listwa po prostu, można powiedzieć, lekko parzy. Nic się nie dzieje, listwy świeciły sobie już u mnie jakiś czas dłuższy, tak jak już mówiłem jakiś czas temu, że będę miał lampki do pokryw. Od tamtej pory mniej więcej wszystko jest testowane. Lampki sobie świecą cały czas, 24 godziny na dobę w pokoju obok, żeby nikomu nie przeszkadzać. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Dość długo czekałem na radiator, ponieważ tak jak widzicie, no działa to całkiem fajnie, całkiem przyzwoicie ten radiator wygląda. Będzie oczywiście srebrny. Lampki będą występowały oczywiście w różnych długościach. Tak jak już kiedyś pokazywałem, oczywiście wszystkie lampki mają regulowane nóżki z jednej, jak i z drugiej strony. Więc tak naprawdę możemy je dopasować do każdego rodzaju zbiornika. Myślę, że produkt będzie się podobał.
No tak naprawdę, jeżeli chodzi o ten sklep, który będę prowadził na Allegro, to wy żeście mnie do tego namówili. Tak naprawdę to dzięki wam, youtuberom, uwierzyłem trochę w siebie. Zobaczyłem, że jestem w stanie zrobić coś, co podoba się innym ludziom. Najciekawsze jest to, że od was też wiele się nauczyłem, bo nauczyłem się prowadzić akwarium tak, jak ono powinno wyglądać. Jedyne, co mogę powiedzieć, dziękuję bardzo. Dobra, nie przedłużając tutaj nad tym zbiorniczkiem, pokażemy, jak wygląda drugi zbiornik. Tu jest mój drugi baniaczek. Tu specjalnie żadnych zmian nie widać. Zbiornik pomału szykuje się do restartu. Ostro tnę henia, żeby jakoś tam zaczął odbijać, bo coś mu raptem zaczęło nie iść w tym zbiorniku. Mech odżywa, tak jak tutaj można zaobserwować. Kryptokoryny rozrastają się coraz bardziej. Tak jak ostatnio sobie lekko policzyłem, jest tutaj jakieś 7-8 kryptokoryn. Już nie wspominając o tym, że rozsadzają się wszędzie, gdzie mogą. Tak jak tutaj widać, to jest prawdopodobnie z tej kryptokoryny sadzonka. Tam gdzieś dalej jest następna. Tam za tą całą kopułą, gdzie tutaj kawałek mchu wystaje, też jest z tyłu następna kryptokoryna. Pomału, pomału. Po nowym roku będę się przygotowywał do restartu. A tutaj mój nowy nabytek, Kirys Panda. Jest ich 3 sztuki. Tu jest drugi. Gdzieś nawet pływały sobie takie małe kiryski, które z jakiegoś powodu przeżyły w tym zbiorniku ogólnym bez odłowu. No i żyją. I mają się całkiem dobrze. Co by tu jeszcze Wam powiedzieć? A, obiecywałem oczywiście jakieś tam filmy na temat substratu. Obiecywałem filmy na temat oświetlenia, różnicy między świetlówką, diodą SMD i diodą Power LED, z odległości, luksometrem. Wszystko oczywiście będzie po nowym roku. Co do tych nowych lampek, lampki będą dostępne też po nowym roku, żeby już w starym nie zaczynać niczego. Tak jak już wspomniałem, jestem na etapie zakładania sklepu internetowego i trochę zabawy z tym jest. Ale myślę, że spokojnie, tak mniej więcej od jakiegoś 10, góra 15 stycznia wszystko rusza pełną parą.
I myślę, że wszystko będzie się podobać. Co do jeszcze zmian, które planuję zrobić i na kanale, i z lampkami Power LED. Wszystkie te lampki, na przykład aurorki, te na 40-centymetrowe zbiorniki też przejdą metamorfozę. Tutaj w prezencie już dla jednego z Was pojechała lampka taka zrobiona na ten nowy typ, który będzie w sprzedaży dopiero od stycznia. Aurorka dorobiła się ściemniacza. Tak, będzie można sterować jasnością oświetlenia w zbiorniku. Myślę, że wielu z Was będzie z tego bardzo zadowolonych, ponieważ największą wadą moich lampek było to, że można było tylko wyłączać poszczególne sekcje lampy. W tej chwili będziemy mieli pełną kontrolę nad tym, z jaką mocą świeci sobie lampa. Z tego miejsca chciałem wszystkim życzyć oczywiście wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i życzyć jak największych sukcesów w akwarystyce, jeżeli chodzi o prowadzenie zbiornika. Jak najmniej glonów w zbiorniku, najlepiej wcale, tak jak u mnie. No i jeszcze raz, no, wszystkiego najlepszego. Dzięki wielkie za to, że jesteście, że subskrybujecie mój kanał. To wszystko jest dzięki Wam. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie.